Tam spadło niezidentyfikowany obiekt latający. Omówimy magnetyczne wędkarstwo. Co to jeszcze jest? Co tam jest w środku? Nie, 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 nie. Co to jest? Co to takiego? Znaleźliśmy prawdziwy niezidentyfikowany obiekt latający. Chodź, chodź za mną. Przyjaciele, witam wszystkich. Z tej strony Via. Wyobrażacie sobie? We wszystkich wiadomościach. Według wszystkich lokalnych plotek mówią, że do tego zbiornika wodnego spadł niezidentyfikowany obiekt latający. Latający spodek, statek z kosmitami, niezidentyfikowany obiekt latający. Tak, to miejsce jest trochę podejrzane i straszne. Dlatego właśnie tutaj zorganizujemy nasze magnetyczne wędkowanie. Zaczynamy. Szczerze mówiąc, nie wierzę w tę historię ani o kosmitach, ani o latających statkach. Wiecie, to wszystko jakieś wymysły, jakieś straszaki dla dzieci albo po prostu filmy science fiction. Nie wierzę w to. Coś mi się tutaj zaczepiło. Delikatnie to pociągniemy i wyciągniemy. Napiszcie w komentarzach, czy wierzycie w niezidentyfikowany obiekt latający i kosmitów. Bo mówią, że są wyjątkowi ludzie, ktoś bardzo szczęśliwy, którym nawet udaje się zobaczyć gdzieś na niebie przelatujący niezidentyfikowany obiekt latający. Mnie nigdy się to nie zdarzyło, ale znalazłem coś ciekawego. No tak, coś tam. Co to jest? Bardzo dziwna jakaś rzecz. Wyraźnie uszkodzona, była spalona. Są tu jakieś przewody, rury, tego typu rzeczy. No, rozumiem.
Fanatycy zaraz powiedzą, że to oczywiście część statku kosmicznego, prawda?
Moim zdaniem to rura kanalizacyjna lub coś podobnego. Zgadzam się, wyglądało dziwnie i przypominało coś niezwykłego. To jednak nie dowodzi, że tutaj spadły latające spodki. Dlatego rzucajmy dalej. Tym razem rzućmy trochę dalej, bo mówią, że gdzieś tam daleko spadło latające spodki. Głębokość tutaj jest całkiem spora. Jeśli znajdę tu coś dziwnego, będę musiał sam zanurkować i poszukać pod wodą. W końcu jestem nurkiem. Tak, znowu czuję, że coś się zaczepiło. Coś podobnego do tego, co już wcześniej znajdowaliśmy. Dobrze, teraz ostrożnie wyciągniemy. Znalezisko nie jest ciężkie ani lekkie, ale czuć napięcie na linie. To znaczy, że coś zaraz wyciągniemy, ale trzeba być bardzo ostrożnym. O, coś kwadratowego. O, jakaś stara rzecz. Wygląda na magnetofon albo radioodbiornik. A może to czarna skrzynka obcych? Może nagrywali na nią, jak przebiegał ich lot latającym spodkiem.
Wątpię, ale mogę spróbować naprawić tę rzecz. Są tu głośniki, jakaś wbudowana pamięć. Jeśli dobrze ją wysuszyć, jest tu nawet jakiś niezwykły wentylator. Jeśli dobrze ją wysuszyć, myślę, że można z niej wyciągnąć jakieś dane i posłuchać, co zostało na niej nagrane. Dlatego jeśli chcecie się dowiedzieć, co obcy z latającego spodka nagrali dla nas na czarną skrzynkę, zostawcie pięć tysięcy lajków, a ja się tym zajmę trochę później. Na razie będę dalej rzucał magnes, ponieważ... Przepraszam, ale to właśnie to badziewie, tak? Wygląda dziwnie, wygląda podejrzanie i trochę kojarzy się z obcymi, ale wcale nie dowodzi, że tutaj wydarzyło się coś dziwnego albo strasznego. Poprzednie rzuty były bardziej w prawo, w lewo, teraz rzucę bardziej na wprost, właśnie na takiej odległości. Ale naprawdę tutaj jest duża głębokość. Lina prawie całkowicie mi się rozwija. Magnes schodzi bardzo, bardzo głęboko. Dlatego kto wie, co tam naprawdę może leżeć na dnie. Naprawdę jestem ciekawy. Tutaj jest jakiś zaczep. O, coś ciężkiego się zaczepiło. Ciekawe. Wierzycie w to? Napiszcie naprawdę w komentarzach. Kiedy widzieliście obcych i dlaczego wierzycie, że nie jesteśmy sami w tym kosmosie? Bardzo ciekawi mnie wasza opinia. O kurcze, coś się urwało. Ciągnąłem, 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 ale coś się zerwało. Wciąż czuję to znalezisko, jakby przyciągał je magnes. Widać tam coś dziwnego. Znowu kable. I, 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 O, O, O. Niesamowite, co to takiego? To twarz kosmity. Ale to przecież nie jest kosmita. To jakaś maska albo coś takiego. Jakaś elektryczna maska. Może to skafander, może ci zielonookie.
Ludziki, oni tak latają sobie w kosmosie, tak? Siema, lecę podbijać ziemię.
Nie wiem. Oczywiście tak, to wygląda dziwnie. To wygląda upiornie. Te kable, taki niezwykły design i dziwne uszkodzenia wszędzie. Jakby nam coś sugerowano, że to mogło być jakoś używane, ale jednocześnie to może być po prostu zabawka. Może do cosplayu? Nie wiem, nie wygląda to na skafander kosmity. Dziwna jakaś historia, ale to już trzecie znalezisko z rzędu, które jest jakoś pośrednio związane z niezidentyfikowany obiekt, latający, nie wiem w co mam wierzyć, ale na razie mnie to nie przekonało. Może później jeszcze coś znajdziemy, ale do tego trzeba rzucać magnes. Chciałbym zarzucić tam, gdzie był zaczep. Zrobiło się nieswojo po znalezieniu tej maski wyglądającej jak obcy. A co jeśli naprawdę trafimy na części obcego? Zrobiło się strasznie, nie wiem. Znowu ten zaczep. A jeśli to cały statek obcych? Odrywam od niego kawałki, bo zobaczcie, jak mocno ciągnie. Na pewno jest tam coś, napięcie jest silne.
Naprawdę bardzo, bardzo.
I się zerwało. Nie. Raczej nie zerwało się, tylko jakbyśmy oderwali część od statku lub czegoś innego. Nie wiem. No, już nawet widać. Jakieś szczypce albo coś takiego. Ej, cholera, przestraszyłem się, chłopaki. Co to jest?
Jakaś dziwna rzecz, ale w ogóle nie przypomina tego, co widzieliśmy wcześniej. Naprawdę wygląda, jakby była obca, jakiś chwytak, graber albo coś takiego. Dobra, poprośmy teraz sztuczną inteligencję, żeby dowiedziała się, co to za rzecz. Mam tutaj drugi telefon, Realme G T siedem. Fajnie, co tam jest w środku. Od razu wszystkie usługi ze sztuczną inteligencją są zainstalowane bezpośrednio w systemie operacyjnym. Już wszystko, co potrzebne, jest zainstalowane. Rozpoznawanie zdjęć i możliwość usuwania różnych elementów. No i ogólnie aparat też jest świetny. Powiedz mi, co widzisz na tym zdjęciu?
To może być niezidentyfikowany obiekt o nieznanym pochodzeniu.
Niezidentyfikowany obiekt, którego nie rozpoznaje nawet sztuczna inteligencja. Może rzeczywiście jest związany z obcymi? A do tego jest tu bateria o pojemności siedmiu tysięcy miliamperogodzin, dlatego podoba mi się, że jako drugi gadżet zawsze noszę go ze sobą. Szczerze mówiąc, te wszystkie znaleziska zaczynają mnie już trochę przerażać, ale mimo to bardzo mnie ciekawią. Chciałbym znaleźć jakieś dowody na to, że tutaj było niezidentyfikowany obiekt latający albo jakiś statek powietrzny. Znowu tam wrzuciłem. Tym razem coś ciężkiego, ale chyba idzie. Ciężkie, naprawdę cholernie ciężkie. To najcięższe znalezisko dzisiaj. Bardzo ciężka, wiecie, jakby się wczepiła, najcięższe znalezisko. Ale idzie bardzo powoli, jakby to było coś naprawdę ciężkiego. Wiecie, z odczucia to jak silnik albo coś takiego. Jeszcze na pewno tam jest. Dosłownie wiecie, jakbyśmy się uczepili jakiegoś ogromnego metalowego przedmiotu, ale on jest tak duży, że magnes się od niego nie odkleja. Jakby się przykleiło do szyny. Dobra. Dobra, będziemy ciągnąć.
Pięć minut później.
Pod wodą jest jakiś bardzo duży przedmiot. Ale idzie. Patrz, patrz, tam coś się wyłania, jakby jakaś rurka albo widać jakieś odłamki. Tak, dokładnie wychodzi. Bąbelki idą ciężko, trzeba ciągnąć dalej. Tak, o, mówię, zaczep jest porządny. O, ona się dobrze rusza, niesamowite. Ogromne znalezisko, ogromne. Patrz, patrz, co to za masakra. Nie mam pojęcia. Zobacz jakieś dziwne rzeczy w środku. Przewody, jakieś urządzenia, a zobacz na kształt z góry. To naprawdę przypomina latający spodek, chłopaki. Wygląda jak fragment okrągłego statku. Prawdziwy latający spodek. Niesamowite, tak wyglądają. I naprawdę, zobaczcie, porównajcie. To kawałek latającego spodka, kurczę. Znaleźliśmy latający spodek.
Niesamowite. Nie wierzę własnym oczom. To jest masakra. To po prostu masakra. Nie wierzę własnym oczom. Z tej perspektywy wygląda to jak fragment latającego spodka. Zobaczcie, tu są odłamki. Tutaj była przezroczysta kopuła, gdzie siedział śmierdzący kosmita.
Podbiję ziemię i pojmę wszystkich ziemian.
Aha, coś nie wyszło, prawda? Teraz jest pod wodą, albo znaleźliśmy już jego części. To po prostu masakra. Niesamowite. To naprawdę latający spodek. Pomyślcie, co mam zrobić, napiszcie w komentarzach. Może ją sprzedać. Może jakimś naukowcom, którzy są gotowi zapłacić za nią parę milionów. Co zrobić razem? Może nikomu nie mówić lub od razu wezwać policję? Napiszcie w komentarzach, co mam zrobić z tym latającym spodkiem i jak postąpić. Bo zobaczcie, tutaj są różne technologie, jakieś nieznane nam środki latające albo coś jeszcze innego. Bardzo fajnie i bardzo dziwnie. Można wykorzystać te technologie, te silniki, żeby zbudować własny latający aparat i przemieszczać się między planetami. Napiszcie w komentarzach, czy mi wierzycie. I napiszcie, co dalej robić z tym latającym spodkiem. No dalej, dalej, trzeba, dlatego trzeba kontynuować. W skrócie, te znaleziska to najpewniej części zamienne z tego latającego spodka. Wygląda na to, że hełm rzeczywiście należy do kosmicznych podróżników, zielonych ludzików. Jak się domyślaliśmy, to pewnie czarna skrzynka. Dlatego koniecznie zostawcie pięć tysięcy lajków, a pokażę wam, co jest na niej nagrane. W jakim języku mówią kosmici. No to lecimy dalej do tego magnesu tam właśnie. Może zostało tam coś jeszcze. To tylko jedna trzecia lub czwarta. To latający spodek, więc muszą być tam jeszcze jego części. Statku kosmicznego. Przepraszam chłopaki, zacząłem się jąkać, ale jestem w szoku. Wygląda na to, że to prawda. Na początku filmu nie wierzyłem, a teraz... No jak tu nie wierzyć? Wszystko się zgadza. Tak, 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 zawsze. Kiedy tam wrzucamy, mamy tam całkiem porządny zaczep. Tam naprawdę coś czujemy. Kurczę, znowu się coś urwało. Dobrze, znalezisko nadal jest na magnesie. Spróbujmy je ostrożnie wyciągnąć. Oto co to jest. O, o, o. Chłopaki, to jest A, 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 A. Dlaczego to jest w jakiejś zielonej mazi? Co to w ogóle jest? To jest czaszka, ale jakaś... Jest mniejsza niż ludzka czaszka, ale część mózgowa wydaje się większa. To przecież czaszka kosmity, chłopaki. Słuchajcie, chyba wszystko zrozumiałem. To naprawdę czaszka kosmity. Chyba tak właśnie jest. W momencie katastrofy te kawałki, te pręty wystawały tutaj i jeden z nich przebił się prosto w głowę kosmity, prosto w głowę obcego. I może nawet ją urwało.
Spójrzcie na tę śluz. Jest taka dziwna, taka obrzydliwa, zielona. Spływa z tej strasznej, strasznej czaszki. To kolejny dowód na to, że naprawdę, chłopaki, tam byli kosmici. Prawdziwi, żywi. A pamiętacie, mówiłem, że to tylko maska, a nie skafander. Ona jest dokładnie na rozmiar tego właśnie przybysza. Jak przednia część skafandra. Nie wierzę własnym oczom. Wszystko się zgadza. Kształt oczu, kształt czaszki. Naprawdę to jest prawdziwa część skafandra do międzygwiezdnych podróży, a to jest prawdziwy szkielet przybysza. Bez tego metalowego ustrojstwa w środku nigdy nie znaleźlibyśmy go magnesem. A ile rzeczy pozostanie tam pod wodą, których nie wydobędziemy, bo nie przyciągają się do magnesu? Myślę, że koniecznie musimy tam popłynąć z akwalungiem. Piszcie w komentarzach, jeśli chcecie zobaczyć pod wodą szczątki latającego statku. Jeśli pojawi się dużo takich komentarzy i polubień, na pewno to zrobię. Latające statki, czaszki obcych, skafandry, tajne zapisy o niezidentyfikowany obiekt, latający samo niezidentyfikowany obiekt latający cholera. W jakim świecie my żyjemy? Wygląda na to, że w ogóle nic o tym wszystkim nie wiedziałem. Dobra, wrzucamy magnes tam, gdzie znaleźliśmy część statku. Bardzo chciałbym znaleźć inne części statku. Chociaż jeśli leciał bardzo wysoko i uderzenie było tak silne, to możliwe, że ten talerz został rozłupany na pół. Gdy przypadkowo upuszczasz talerz w kuchni, rozbija się na kawałki we wszystkie strony. Może tu jest podobnie. Czuję coś na magnesie. Nie jest ciężkie, ale wyraźnie to czuję i już widać. No dobra, o co to jest? To jakiś kosmiczny blaster, przyjaciele. Niesamowite. Jest taki mały, ręka się tu nie mieści. Patrz, to nie jest zwykły blaster, są tu jeszcze jakieś sztylety. Jest oczywiście trochę porysowany i zardzewiały, ale ma ten sam kolor, a więc jest z tego samego materiału co ten skafander. Możliwe, że właśnie ten obcy używał tego blastera jako swojej broni.
Tylko wyobraźcie sobie tego kosmonautę obcego, który tutaj tak sobie latał, latał.
Groził wszystkim, a potem nic mu nie wyszło po upadku. Ale do diabła, to wszystko jest naprawdę.
Nie rozumiem, jak używać takich blasterów. Zobaczcie, tu nie ma spustu ani języka spustowego, więc jak z tego strzelać? I on jest taki mały, wszystko u nich jakieś małe, jakby ci kosmici byli mniejsi od nas. Tak, bo to niewygodnie leży w dłoni. Maska to znaczy skafander, też jakiś mały, ale jako broń do walki wręcz jest bardzo niebezpieczna. A może ona wcale nie strzela? Może kogoś się tym przebija i coś w niego wchodzi. Tego to już nie wiem. I brzmi to strasznie. Chociaż wie pan, jest wiele różnych teorii i przerażających filmów o tym, że obcy chcą do nas przyjść i zarazić nas jakimiś pasożytami. Wszczepić nam swoje larwy, żeby w naszym wnętrzu rozwijał się jakiś...
Kosmita.
To bardzo przerażające. Co jeśli to wszystko prawda i przylecieli właśnie po to? A jeśli im się udało? Nie wiadomo.
Dawaj, dawaj, rzucajmy dalej. Serio, wygląda na to, że to wszystko prawda. Ci wszyscy kosmici. Te wszystkie rzeczy. To wszystko istnieje. Te wszystkie tajne spiski. I tak dalej. Kurczę, musimy to koniecznie zbadać. Musimy koniecznie zebrać jak najwięcej dowodów. Zostawiajcie lajki i komentarze, chłopaki. Czuję, że coś nadchodzi. Dziwne i niezrozumiałe, ale ona już jest widoczna, jakby lekka. Co to jest? Chwileczkę, to mi coś przypomina. To znowu jakaś kończyna, jakaś część obcego, którą już wcześniej znajdowaliśmy. Ona też jest cała w śluzie. Spójrzcie tutaj. Kość, to ręka obcego. Właśnie, chyba pasuje do tego blastera. Tak, tak, naprawdę pasuje. Niesamowite. Chyba znaleźliśmy całego kosmitę w kawałkach. Chłopaki. Fuj! Spójrzcie na ten śluz, spójrzcie na tę maź. Niesamowite. Tak, to chyba coś w rodzaju krwi kosmity albo coś takiego. I ona też jest przebita. Najwyraźniej mnóstwo, mnóstwo odłamków, z których, nawiasem mówiąc, składa się ten latający spodek. Najwyraźniej podczas rozbicia, podczas uszkodzenia, podczas uderzenia o wodę, wtopiły się w tego kosmitę. I to wszystko, co z niego zostało. Patrzcie, chłopaki, to jest takie straszne, takie przerażające. Dobra, zróbmy tak, ostatni rzut. I zostało nam jeszcze posłuchać nagrań z tego dyktafonu, magnetofonu, nie wiem. Może to nie działa, ale obiecałem, więc spróbuję. Wbijajcie pięć tysięcy lajków i zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby sprawdzić, co zostało nagrane na tym czarnym pudełku z okrętu obcych. Statek znalazłem bardziej na lewo, więc może tam trzeba było rzucić. Czuję jednak, że coś jest na magnesie. Nie jest to coś dużego ani ciężkiego, ale ewidentnie coś wyciągamy, na pewno. To teraz bardzo ostrożnie, bardzo ostrożnie przyjrzyjmy się temu znalezisku. Tam jest coś zielonego jakby. Poczekaj, a co to jest? Niesamowite, tam w środku jest słoik, a w nim jakiś robak albo pijawka. Ta obwódka też wygląda, jakby była z innej planety. Tam jest zdechły robak, naprawdę, chłopaki. Zdechły robak w jakiejś zielonej mazi. Zobaczcie, jaki on jest straszny. Ma zęby, są tam jakieś bąbelki. Wszędzie śluz. Możliwe, że na tym latającym statku hodowali takie pijawki, które potem umieszczają w nas. To znaczy, wszystko może być prawdą. Możliwe, że przylatywali tutaj, żeby komuś wszczepić tę ohydną, przerażającą pijawkę. A co jeśli im się to udało? Teraz ktoś na ziemi ma w sobie tego robaka.
Nawet nie chcę o tym myśleć. To przerażające, straszne. Dobra, zróbmy tak. Trzeba koniecznie zachować wszystkie te dowody. Trzeba je wszystkie zebrać, bo to są rzeczy pochodzenia pozaziemskiego. Ale najpierw posłuchajmy, co zostało nagrane na tym dziwnym, pozaziemskim magnetofonie. Zobaczcie, ustawiłem tutaj ten radioodbiornik, albo nie wiem, może dyktafon, magnetofon. Nawet te elementy do niego przylegają. To wszystko jest w jednym stylu. Nie wiem, może... Co? Słyszycie? Jakiś dziwny dźwięk, jakiś niezrozumiały, jakiś język, bełkot, jakieś bzdury. O, mam pomysł. Poprośmy czat G P T, żeby tego posłuchał i przetłumaczył za pomocą sztucznej inteligencji. Słuchaj.
O, co to takiego?
Nie wiem. To może jakiś obcy język albo coś takiego. Spróbuj przetłumaczyć. Jak myślisz, o czym oni mówią?
A więc ktoś na tym nagraniu mówił o inwazji na planetę Ziemia przy użyciu pasożytów i późniejszej kolonizacji planety.
Jesteś pewien?
To tylko przypuszczenie.
Cholera, to tylko przypuszczenie. Dobra, blin. To znaczy wychodzi na to, że naprawdę mieli jakieś pomysły na przejęcie naszej planety czy coś takiego. I to jest tutaj zapisane. Niesamowite, chłopaki. Teraz już nie wiem. Może to nawet dobrze. To, że ten kosmita rozbił się na tym latającym spodku i nie udało mu się osiągnąć tego, czego chciał, nie wiem, no teraz czuję się nieswojo. I bardzo strasznie. Musimy ustalić, czy kręcić dalszy ciąg o latającym spodku. Czy wystarczy to, co już odkryliśmy, albo szukać innych części statku lub obcych pod wodą, czy to już wszystko. Może lepiej o tym zapomnieć. Piszcie komentarze, dostosujemy się do nich. Przyjaciele, zostawcie lajka i subskrybujcie kanał, by nie przegapić nowych filmów. I kliknijcie właśnie w ten film, koniecznie w niego kliknijcie, kliknijcie tutaj, bo film jest świetny, fajny, interesujący. Może już jest kontynuacja albo magnetyczne wędkowanie. Dlatego kliknijcie właśnie w to wideo teraz, a ze mną był Via. Koniecznie oglądajcie inne moje filmy, więc zasubskrybujcie. Pa, pa, pa.